Łukasz Brunacki jest pasjonatem rajdów samochodowych i żużla. Kilka miesięcy temu założył portal randkowy dla osób niepełnosprawnych, mniej odważnych, zamkniętych w sobie. Chce pomagać ludziom przełamywać własne bariery i zahamowania. Czy masz jakiś swój sposób na łączenie ludzi?
Nie ma recepty na, na miłość, bo to chyba do tego zmierza pytanie. Wszystko jest w nas, w głowie. Portal Zaklęci w sobie ma w jakiś sposób umożliwić stworzenie pierwszego kroku, zrobienie pierwszego kroku osobom trochę nieśmiałym, trochę zamkniętym w sobie, takim, które nawet nie mają odwagi umieścić swojego zdjęcia profilowego. A dlaczego ja firmuję to swoją twarzą? Nie tylko twarzą, swoim wyglądem. Jak się wejdzie na główną stronę, no to jestem tam ja. Ja się nie kryję ze swoim wyglądem. To mnie to bardzo uwiarygadnia, że nie stworzyła tego portalu osoba pełnosprawna i opowiada rzeczy, że rozumie osoby niepełnosprawne, no bo nie rozumie. No.
Osoba pełnosprawna nie rozumie osób niepełnosprawnych. Dlaczego tak się dzieje?
Czy jesteś w stanie zrozumieć mnie, co to znaczy nie mieć rąk? Co to znaczy nie mieć, nie móc, nie wiem, zawiązać sobie buta? Z... Co to znaczy nie móc mm, zrobić czynności, która wymaga palców? Nie, mm, nie rozumiesz tego, bo masz ręce. Natomiast ja nie rozumiem, co to znaczy je mieć.
Ty urodziłeś się bez rąk, a więc tę niepełnosprawność masz od urodzenia.
Tak. Od urodzenia.
Kiedy zacząłeś zauważać, że reakcje świata potrafią być raniące dla ciebie?
Bardzo szybko. W szkole podstawowej, bo tam już miałem do czynienia z innymi ludźmi, z innymi dziećmi. A wiadomo, że dzieci w swoich ocenach są bardzo bezpośrednie i często te oceny bywają bolesne. To, że właśnie otaczały mnie dzieci pełnosprawne, to dawało mi takie poczucie, że ja też jestem pełnosprawny.
Co zrobili rodzice, że, y, że wychowali syna, który mimo niepełnosprawności widocznej, doskwierającej, y, potrafił funkcjonować w zdrowym y, środowisku, w środowisku dzieciaków zdrowych?
Zrobili najważniejszą rzecz. Pchali mnie tam. Zapisali mnie do szkoły podstawowej z pełnosprawnymi dziećmi, potem szkoła średnia, potem uniwersytet i cały czas yy, miałem styczność z osobami pełnosprawnymi. Jest coś takiego, ja się tego nie wstydzę mówić, że ja wolę przebywać wśród osób pełnosprawnych. Nie wstydzę się osób niepełnosprawnych, no bo sam jestem niepełnosprawny. Yy, Staram się poprzez ten portal umożliwić mniej śmiałym niż ja nawiązywanie nowych znajomości, nowych miłości, bo jak mam być szczery, no to można mieć dużo pieniędzy, można mieć fajną pracę. Natomiast chyba życie zmierza do tego, żeby poznać jednak tą osobę, z którą się jest, bo mm, czy nie ma czegoś piękniejszego niż poczucie, że się przychodzi do domu i ten ktoś na, na ciebie czeka. Samotność jest dobra na chwilę, żeby sobie poukładać pewne rzeczy w głowie, mm, ale uważam, że mimo wszystko przychodzi taki czas, że jednak no, człowiek mm, dąży do drugiego człowieka.
Mhm.
Mm, taka jest nasza natura.
Dlaczego tak popularne są portale randkowe? Jak myślisz?
Czasy się zmieniły mm, i ludzie też się zmieniają. Mamy coraz mniej czasu dla siebie, yy, mamy coraz mniej czasu na chodzenie po pubach, po dyskotekach. Yy, przeważnie pracujemy lub wykonujemy inne czynności. I ja uważam, że to jest żaden powód do wstydu, yy, jeżeli ktoś sobie siedzi na portalu randkowym i z kimś rozmawia.
Ale bardzo wiele ludzi blokuje się przed takim wejściem na portal randkowy. Jak myślisz, co im przeszkadza, czego się boją?
No właśnie, ja nie wiem, czego się boją, ponieważ portal randkowy daje dwie rzeczy. Jedną anonimowość, co zwiększa odwagę, natomiast też trzeba powiedzieć, że daje zwiększoną możliwość zagrożeń, czyli bardzo wiele osób daje albo swoje jakieś takie zdjęcia z najlepszych swoich lat, albo wtedy, kiedy się najkorzystniej wyglądało i potem przychodzi takie spotkanie w tak zwanym realu, jest zaskoczenie.
Mhm. A jak mógłbyś ośmielić tych, którzy wstydzą się spróbować szczęścia na portalu randkowym?
Ja myślę, że swoim wyglądem jestem najlepszym przykładem na to, że nie mamy się czego wstydzić ani bać, bo ja nie wyglądam tak jak wszyscy. A jednak y, nie boję się. Co mam do stracenia? No, siedząc w domu i nie wykonując żadnego ruchu, no nie zapuka do drzwi ta osoba i powie, słuchaj, jak to z tobą żyć i... No nie, nie ma takiej możliwości. Trzeba jakąś aktywność z siebie też dać. To, czy się do kogoś odezwiemy przez internet, czy nie, co stracimy?
Może boją się ludzie zawodu, że coś nie wyjdzie, że ktoś ich odrzuci?
No tak, ale to tylko przez, przecież takie sytuacje mają miejsce nie, nie tylko przez internet. Um, Ułatwienie polega na tym, że Mamy zdjęcia, które widzimy, czy nam się ktoś podoba, czy nie. E, Jakieś pewne cechy charakteru, jasne, napisać można wszystko. E, Ja osobiście jestem zwolennikiem rozmowy, ale niezbyt długiej.
Mhm. Czemu niezbyt długiej?
No bo, no bo ja mogę ci wszystko sobie napisać. Że jestem nie wiadomo jak bogaty, że nie wiadomo jaką pracę mam, a to wszystko się okaże kłamstwem. Yy, dlatego ja wychodziłem z takiego założenia, żeby nie marnować swojego czasu i tej drugiej osoby. Jeżeli fajnie zaczyna się rozmowa, jeżeli ona się klei, no to się spotkać. I jeżeli z tego spotkania coś wyjdzie, następne spotkanie, następne, a jeżeli nie, to poszukujemy dalej.
A ile spotkań tobie się nie udało? Jak długo ty szukałeś tej swojej połówki?
U mnie sytuacja, u mnie sytuacja trochę wygląda inaczej, ponieważ ja już miałem żonę, jestem po dziesięcioletnim związku i ja trochę zacząłem od innej strony, ponieważ młody chłopak najpierw powinien się trochę wyszaleć, poznać różne kobiety, zobaczyć, jakie one są i wyrobić sobie jakiś pewien mm, typ kobiety. Natomiast u mnie nastąpiło to w odwrotnej kolejności, ponieważ najpierw była jedna kobieta, ja już byłem przekonany, że to jest ta jedyna, a potem dopiero zaczęły się szaleństwa. Yy... No ale to powoduje, że się zbiera doświadczenia.
Czy dużo czasu potrzebowałeś, żeby odważyć się na kolejny związek po rozstaniu z twoją żoną?
Nie, ponieważ to rozstanie, ono następowało w trakcie. I oficjalne, czyli rozwód, to było po prostu formalność, która musiała nastąpić.
A powiedz, jak ludzie rozmawiają ze sobą na tym portalu, jak oni się poznają, jak to wygląda po kolei?
Ten portal, mam takie wrażenie, że na nim jest więcej kultury, mniej chamstwa. Bardzo ciężko osobom niepełnosprawnym przychodzi poznawanie miłości. Ja o tym wiem, że na dziesięć osób niepełnosprawnych osiem jest samotnych. One mogą mieć mnóstwo znajomych, bo tak to są ludzie, którzy nawiązują bardzo łatwo znajomości. To są, to są znajomości typu kolega, koleżanka.
Co przeszkadza w głębszej znajomości?
Strach. Albo tej drugiej strony, czyli nie wiem, osoby pełnosprawnej, jak to będzie wyglądało to życie, czy ja sobie poradzę, czy co powiedzą ludzie, co powiedzą rodzice, czy zaakceptują, czy nie. I też strach u samych osób niepełnosprawnych.
Że nie podołają?
Tak, bo te osoby przeważnie nie mają żadnego doświadczenia. Uczą się pewnych rzeczy. A Im dłużej się przebywa z osobą niepełnosprawną, tym słowo przeraża mnie znika.
Jak oswajasz ludzi, których spotykasz w swoim, na swojej drodze z niepełnosprawnością? Jak przełamujesz ten ich strach, który, jak mówisz, pojawia się często na początku znajomości?
Tak, ja nie mam problemu z poznawaniem nowych ludzi. Dzisiaj tutaj widzimy się pierwszy raz w życiu i wydaje mi się, że taki kontakt dosyć fajny udało się nam zdobyć. No poprzez otwartość. Ja też otwarcie rozmawiam o swojej niepełnosprawności, nie boję się pytań i wolę nawet, jak zapytasz mnie o coś bezpośrednio, niż jak gdzieś tam za moimi plecami będziesz jakieś domysły sobie siała i nie wiem, czy będziesz się bała, czy podać mi rękę, czy, czy jakiś inny gest wykonać. Ja wolę takie bezpośrednie pytania, ponieważ ja zdaję sobie sprawę z tego, że ludzie mogą nie wiedzieć, w jaki sposób ze mną można rozmawiać, w jaki sposób ze mną można obcować. Ja sam bym był ciekawy.
A ty podajesz rękę, ty jesteś śmiały. Czy wtedy przełamują się zawsze te lody, czy czasem musisz jeszcze wykonać jakiś gest, coś powiedzieć?
Tak, tak, tak. Nie, no ja wyciągam swoją rękę, natomiast to, czy ktoś mi ją poda i wie, że to jest moje wyciągnięcie ręki, no to ja już na to wpływu nie mam. Wiem, że osoby, wiele osób podchodzi do mnie i delikatnie mi ściska tą rękę, bo się boi, że zrobi mi krzywdę, a ja lubię normalny męski uścisk, niż jakieś tam dotykanie się. Nie ma jakiegoś takiego sposobu wyrobionego na, na przełamywanie barier, ponieważ jedne osoby bardzo szybko nawiązują ze sobą relacje, natomiast inne potrzebują czasu.
Czy złościsz się na tych, którzy ym, reagują, nie wiem, z jakimś przestrachem na twoją niepełnosprawność?
Zadałeś pytanie, czy ja jestem zły. Nie, tylko dla mnie to jest niezrozumiałe. No bo wyglądam jak wyglądam, nic za to nie mogę zrobić. Każdy z nas ma jakąś niepełnosprawność. Ktoś nosi okulary, ktoś słabiej słyszy, ktoś się czegoś boi, ktoś jest niewrażliwy na świat, na...
Ktoś jest niewrażliwy na świat? Mhm.
tak, ktoś nie jest empatyczny. No ale wielu z tych ludzi boi się do tego przyznać.
Czy zdarzyło ci się zaprzyjaźnić z kimś, z kim nie musiałeś tej obowiązkowej lekcji oswojenia z tobą e, przerobić?
Tak, to znaczy ja jestem też bardzo czuły na słowo zaprzyjaźnić. Partnerka moja obecna, taki etap właśnie przeszliśmy, o jakim mówisz. Nie było tematu mojej niepełnosprawności, co mnie, co mnie zdziwiło. Mówię, dlaczego ty mi nie zadajesz pytań? Co mi się stało? W jaki sposób ja sobie z czymś radzę? No bo widzę.
Taką dostałem odpowiedź. Widzę i nie muszę ci zadawać pytań. To się rzadko zdarza, żeby jednak ten temat niepełnosprawności nie był poruszany, ponieważ ludzie są tak ciekawi z natury, że może nie od razu przy okazji pierwszej rozmowy, drugiej, trzeciej zadają to pytanie. Słuchaj, ty sobie tak radzisz. Po wypadku jesteś, czy, czy od urodzenia? Ja mówię, no, gdybym był po wypadku, to bym sobie tak nie radził, bo będąc po wypadku ciężej jest dochodzić do, do pewnych sytu-, do pewnych rzeczy. Natomiast y, od urodzenia można się do swojej niepełnosprawności przyzwyczaić, można się z nią nauczyć żyć i można nauczyć się radzić sobie ze wszystkimi sytuacjami w życiu.
Dlaczego niepełnosprawni są bardziej wrażliwi, tak jak powiedziałeś?
Spotkalibyśmy się i okazałoby się, że między nami się fajnie, fajnie rozmawia, ale powiedziałabyś do mnie, słuchaj, jesteś fajnym chłopakiem, fajnym człowiekiem, fajnym facetem, natomiast no, nie jestem w stanie sobie poradzić z reakcją ludzi, jak idziemy.
Miałeś takie y, pewnie reakcje.
Jasne.
A zdarz...
Miałem takie reakcje, one przeważnie były w szkole podstawowej i średniej, że jesteś bardzo fajnym kolegą, natomiast no już tam zostańmy na tym etapie. I to taki jest jeden strzał, drugi strzał i człowiek się uodparnia w ten sposób, że albo się zamyka w sobie, albo reaguje na to zupełnie już inaczej wtedy. Ja się zamknąłem w sobie w czasie studiów. Nie nawiązywałem jakichś takich relacji sam, pierwszy. Raczej one takie były zdystansowane.
Ciężko ci było, mając tak otwartą osobowość, tak trwać w tym?
Tak, bo jak y, okazuje się, że ileś razy z rzędu ci się nie udaje, no to potem już winy szukasz w sobie.
Jak to się stało, że postanowiłeś się w końcu znowu otworzyć? Kto ci pomógł?
Nikt. To przychodzi taki etap, że y, no może warto jednak zaufać tej osobie i ta osoba nie jest tak bardzo zainteresowana wyglądem, albo inaczej. Pomimo swojej niepełnosprawności mogę się komuś podobać. Nie tylko wewnętrznie. No bo to nie na tym też polega. Jakie miałabyś poczucie, że yy, gdyby ci facet powiedział, wiesz co, masz piękne wnętrze, a zewnątrz, no tak, nie rozmawiajmy o tym, albo nie usłyszałabyś jakichś komplementów, no to nie przejdzie na dłuższą metę.
Mhm. Czy zdarzało ci się reagować ostro na głupie reakcje, na fakt tego, że nie masz rąk?
Jasne, bo to jeżeli ktoś przejdzie obok mnie i dyskretnie spojrzy, no to nie mam, nie jestem zły, no bo ja sam bym, tak jak ja tutaj już powiedziałem wcześniej, sam bym pewnie się spojrzał. Natomiast jeżeli jestem bezczelnie zaczepiany y, przez ludzi, i to się zdarza do dzisiaj, z pytaniami, y, czy nie mam żalu do Boga, że tak wyglądam, albo y, dlaczego udaję, że kuleję, y, no to to wkurza mnie, no.
Co kogo to interesuje? Stoję sobie na przystanku autobusowym, ludzie podchodzą i pytają, zaczepiają. Co ci się stało? Od kiedy my jesteśmy na ty? Bardzo wielu ludzi też uważa, że jeżeli jestem niepełnosprawny fizycznie, to i też pewnie psychicznie. Wielokrotnie też czuję się nietraktowany poważnie, że ja mogę mieć jednak coś do powiedzenia yy, mądrego, tylko no nie, no jak on tak, tak wygląda, no to pewnie tam nawet nie warto z nim pogadać. Natomiast ja yy, o sobie zawsze mówię, zamień ze mną chociaż jedno zdanie, żebyś mógł cokolwiek powiedzieć. A mm, chyba w Polsce jeszcze cały czas panuje takie przekonanie, jak ci widzą, tak ci piszą. Też yy, wielokrotnie byłem w ten sposób doświadczany. Yy, natomiast po pewnym czasie, ja mam trzydzieści trzy lata już, to człowiek się uodparnia na to i idzie dalej.
A co ci daje prowadzenie portalu randkowego dla osób niepełnosprawnych? To nie jest płatny portal, nie jest komercyjny. Co dzięki temu zyskałeś?
Że mogę zrobić coś, co odniosło sukces. Nie jakiś wielki, ale potrafię zrzeszyć ludzi, zachęcić czymś i jeśli kiedykolwiek dotrze do mnie taka informacja, że dwoje ludzi dzięki temu portalowi się nie poznało, ale zaprzyjaźniło, pokochało, to mogę wtedy uznać, że to jest zadanie wykonane.
Chciałoby się myśleć, że dobrze by było, żeby nie było osobnych portali dla osób niepełnosprawnych. Czemu myślisz, że to jest potrzebne jednak?
Ja też dopuszczam tam osoby pełnosprawne. Pytają mnie, czy mogą się tam zapisać. Ja mówię, jasne, przecież to nie jest getto, tu każdy ma prawo się zapisać, natomiast co ty tam będziesz robić? No ja chcę posłuchać, ja chcę być wysłuchana, lubię słuchać innych ludzi, lubię słuchać też o mm, radościach, problemach, troskach, a mam takie poczucie, że osoba pełnosprawna, która ma jakiś swój problem, spotka się z, z większym zrozumieniem u osoby niepełnosprawnej. Chyba jest takie zjawisko. To, że osoba niepełnosprawna, tak jak ja, logowała się na portalach dla pełnosprawnych, dla mnie to jest oczywiste.
Natomiast w drugą stronę nie potrafię sobie jeszcze tego do końca wytłumaczyć, ale może na, może na to potrzeba jeszcze trochę czasu.
Są tacy. No tak, może to są rzeczywiście ludzie, którzy szukają osób wrażliwszych albo po prostu doświadczonych. Co może dać niepełnosprawność? Czy to może w ogóle coś dać, czy to jest głupie pytanie? Skoro to jest brak, brak rąk.
Co może dać? Tak, może dać to, że jeżeli ludzie tutaj będą to oglądali i powiedzą, nie no, ten gość y, coś stworzył, ja jeszcze oprócz tego jeżdżę samochodem, y, pływam, w, pracuję, wiodę normalne życie przeciętnego człowieka. Może wyjść z domu i się siebie nie wstydzi. Y, jestem codziennie narażony na, na spotkania z ludźmi pełnosprawnymi, na spojrzenia, na różne kontakty. I on się tego nie boi, to dlaczego ja tego nie mogę zrobić?
Dajesz odwagę innym ludziom.
Tak, to ja kiedyś mówiłem, tak śmiałem się może z tego, że jestem stworzony po to, żeby zachęcać innych do jakiejkolwiek aktywności. Ja jestem najlepszym przykładem tego, że można coś ze swoim życiem zrobić. No bo mamy tylko je jedno i wychodzę z takiego założenia, że trzeba je przeżyć tak, że jak nas zabraknie, to innym osobom zrobi się źle. Że jednak odczułem jakąś pustkę. Ja nie mówię, że trzeba być celebrytą, że trzeba dokonywać nie wiadomo jakich rzeczy. Nie. Wystarczy wyjść z domu i coś ze sobą zrobić, bo czas leci szybko, a chyba najgorsze, co jest, to takie poczucie zmarnowanego czasu.
Ty masz y, szczęśliwy związek, y, masz y, ciekawe zajęcie, pasję, masz przyjaciół, bo jesteś otwarty. Czy masz jakieś marzenia? Czy coś chciałbyś, żeby się zdarzyło w twoim życiu tak po ludzku po prostu?
No jasne, że mam marzenia. Dorosłem do takiego etapu w swoim życiu, że chciałbym mieć potomstwo. No bo to jest sens człowie- człowieczeństwa, założenia rodziny, bycia z drugim człowiekiem.
A czego będziesz chciał nauczyć swoje dziecko, syna czy też córkę?
Zwracać uwagę na to, że mm, są też ludzie, którzy inaczej wyglądają, którzy mają trochę może ciężej w życiu, żeby ta inność nie była dla, dla, dla niego jakimś zaskoczeniem. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ ja wielokrotnie spotykam się z takimi sytuacjami. Ostatnio miałem taką sytuację, że byłem, byłem na basenie i wychodzę spod natrysku. Jest ojciec z córeczką i ona mówi do niego: tato, ten pan jest niepełnosprawny? Cisza.
Tato, ale ten pan jest niepełnosprawny, powiedz. A on do niej mówi, ubieraj się, ubieraj się, bo tutaj teraz nie mamy czasu na takie tutaj rzeczy. A dlaczego nie powiedział? Przy mnie, tak, ten pan jest niepełnosprawny. Ja nie mam z tym kłopotu. Ja nie mam też pretensji do tego dziecka, że o to zapytało, bo jest ciekawe świata, widziało taką osobę jak ja pierwszy raz na oczy i się zastanowiło, tak, czy to, że tak że wyglądam inaczej, to, to że czy jestem niepełnosprawny, i ono nie dostało tej odpowiedzi.